Cześć! Chciałbym tu przedstawić dwa modele maszyny M A dwa. To jest jeden z nich. W sumie urządzenie jest zabudowane we wnętrzu generatora funkcyjnego. I drugie urządzenie o identycznej funkcjonalności, ale w innej obudowie, z innym generatorem funkcyjnym. Spróbujmy rozpocząć od działania pierwszego. Podłączam cewkę. To jest cewka. Podłączam y, zasilanie dwadzieścia cztery wolty w tym przypadku. No i włączam urządzenie. Ustawiłem, ustawiłem, y, prawie dziesięć herców. Y, przy takiej częstotliwości bardzo dobrze widać, jaka jest intensywność y, pola magnetycznego. Nie mogę Cię poddać działaniu tego pola, ale w sumie pokazując, jak taki ciężki półkilogramowy magnes reaguje, no po prostu pokazuję Ci, jak to wygląda. Dobrze. Przejdźmy do następnego urządzenia. Przełączę cewkę. Przełączę cewkę. Przełączę zasilanie. Włączę generator. Ustawiłem dziesięć herców. Jak może widzisz, yy, współczynnik wypełnienia impulsu jest trzydzieści dziewięć procent. No i w sumie mamy tutaj do czynienia z dokładnie tą samą intensywnością. Wyłączę. Ym, jest to mała cewka. Można też zastosować dużą.